Cześć widzowie, witam was w kolejnym shorcie z kopania dziury. Mówiłem tak jakby, że 60 wykopanych bloków to jest mało, tak? Więc muszę wykopać 175 bloków. Ale czekajcie, czekajcie. Ty, ty i... Nie. Czemu nie da? Czekajcie, co? E? Dobra, właśnie przyłapałem coś bardzo dziwnego. Nie da się wpisać, żeby był dzień. No zobaczcie. Ukośnik, ty, powinno się wpisywać time. Ty i my e. Nie ma takiej komendy. No to cóż, musimy w nocy, tak? Więc kopię. Widzimy się za chwilę, jak to wykopię. Dobra, zrobiłem. Zostało ostatnie 10 bloków do wykopania. 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy, dziewiąty i 10. blok. Tak to wygląda. Dziura jest coraz większa, no ale do 100 wykopanych bloków to nie jest wcale tak dużo. Więc cóż, było razy 25, było razy tam, nie wiem, 20 chyba było, więc będzie razy 30. Każda wasza subskrypcja liczy się jako 30 wykopanych przeze mnie bloków.